Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Markowe diety. Odkryj, jak zdrowe odżywianie może odmienić Twoje życie. Zacznij już dziś i umów konsultację online na w w w kropka markowe diety kropka p l.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Jesteśmy po oficjalnej ceremonii ważenia przed galą T F L dwadzieścia. No a z nami Błażej Janko z klubu Cross Fight Radom. Błażej, który na T F L jest niepokonany. No i Błażej, jutro debiutujesz, e, na stacjach anteny Polsat. Kolejna walka semi-pro. Idziesz po kolejne pewne zwycięstwo?
Cześć wszystkim. No tak, przyszedłem po raz trzeci już w T F L-u zrobić, namieszać tutaj trochę w karcie walk. Yy, mój przeciwnik też jest niepokonany, obydwaj mamy dwa zero, ale to jutro u mnie zero zostanie w rekordzie. No i zrobię wszystko, żeby tak było.
Także panowie, po kolei tutaj się ustawiamy. Krótka zapowiedź.
Błażej, jak przebiegły te przygotowania? Czy zmieniałeś coś w swoich po prostu tym obozie, tym, y, czasie przygotowań, czy jednak cały czas z trenerem Leszkiem idziecie tym samym torem, bo to, co się sprawdza, wygrywacie, nie chcecie tego zmieniać, no bo strategii wygranych się chyba nie zmienia.
No i co? I tam jeszcze kilku zapraszam chłopaków do rozliczenia, a reszta będzie już wolna.
Yy, do tych przygotowań dołożyłem raz, bo raz, ale byłem na sparingach w Skrze. Posparowałem sobie tam z innymi chłopakami. Wiem, że dużo rzeczy, co u mnie w klubie nie działa, bo chłopaki wiedzą, że robię takie rzeczy, to pojechałem tam na sparingi.
Mateusz Gola, cygański Terminator. Już jutro w main evencie gali T F L trzydzieści trzy.
Tak naprawdę wszystko, co robię, zadziałało, dlatego z tego jestem zadowolony, bo wiem, że to, co robię, ma sens, faktycznie ma sens.
Tu Natalka.
I co jeszcze mogę dodać? Wszystko tak naprawdę u siebie w klubie dalej. Przygotowania nie były długie, bo kurczę, dowiedziałem się o walce miesiąc temu, tak naprawdę na początku lutego.
Ale ty chyba ciągle jesteś w treningu.
Tak, w styczniu trenowałem, ale tak luźno, bo nie mieliśmy żadnego startu, więc po prostu, żeby być cały czas w treningu, ale od lutego podkręciliśmy obroty, były ferie, mogłem trenować dwa razy dziennie, no i jestem gotowy w stu procentach, żeby jutro po raz kolejny moja ręka powędrowała do góry.
No właśnie, warto tu wspomnieć, że ty jeszcze uczysz się w szkole średniej, w tym roku matura?
Nie, jeszcze rok.
Jeszcze rok, także mówię, no bardzo młody wiek, e, bardzo młody zawodnik, ale już z niesamowitymi osiągnięciami. E, dopiero po zakończeniu szkoły te starty zawodowe, czy jednak jeśli będzie w tym semi-pro naprawdę szło tak jak idzie, no to wcześniej zdecyduje się, żeby wejść do tej walki trzy razy pięć na zasadach profesjonalnego M M A.
Rozmawiałem na ten temat z trenerem, yy, mieliśmy właśnie poruszone to i kurczę, zobaczymy. Yy, ja, no co mogę powiedzieć, ja jestem yy, do dyspozycji trenera, jak trener powie, że jestem gotowy, to ja w to wchodzę i nie będę wybrzydzał, yy, ale no tak, kurczę, wstępnie dwie walki semi-pro, zobaczymy jak one pójdą, yy, wierzę, że pójdą bardzo dobrze i chyba trzeba szukać czegoś więcej.
Jeśli chodzi o twojego jutrzejszego rywala, myślisz, że będzie to twoje najcięższe wyzwanie w karierze, czy jednak walczyłeś z kimś lepszym już?
Nie mi to oceniać, okaże się wszystko jutro. Ja nie jestem od oceniania, ja jestem od walki.
Narożnik ten sam, czy jednak jakieś drobne zmiany?
Zwycięskiego teamu się nie zmienia.
Błażej, co byś chciał przekazać przed galą T F L trzydzieści trzy To be or not to be?
Yy, chciałbym na pewno podziękować wszystkim kibicom, którzy jutro za mną przyjadą do Kraśnika. Cieszę się, że tak liczna grupa za mną przyjedzie mnie wspierać. Nie wiem, czym sobie na to zasłużyłem. Ja jestem po prostu sobą, trenuję sporty walki i mam super znajomych, super ekipę. Dziękuję trenerowi Leszkowi Kulikowi za poświęcony czas w przygotowaniach. Dziękuję całemu klubowi Crossfight Radom, bo bez was nie mógłbym być tu, gdzie jestem. Dziękuję swojej rodzince. Nie mrugajcie, bo jutro naprawdę będzie... Planuję zrobić coś brutalnego.
Ja dodam tylko tyle, jesteś naprawdę wspaniałym człowiekiem, dobrym człowiekiem, znam cię prywatnie i dlatego wielki szacunek, życzę ci zwycięstwa.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.